Firma O P E C od wielu lat wdraża innowacyjne technologie w ciepłownictwie i nie po raz pierwszy pionierskie rozwiązania stosuje właśnie w Wejherowie. Już we wrześniu w tym miejscu rozpocznie funkcjonowanie nowoczesna elektrociepłownia oparta o silnik gazowy.
To jest system kogeneracji, to jest budowa źródła ciepła, które będzie pracowało i dla ciepła, i dla elektryczności.
Obecna kotłownia produkuje tylko ciepło, zatem powstanie nowej elektrociepłowni wpłynie na poprawę ekologii w mieście.
Ta kotłownia, którą tu widzimy, dalej to jest tylko budowa ciepła, produkcja ciepła, to jest ciepło i elektryczność. Także podstawą tego będzie działalność, że ta elektrociepłownia, tak możemy nazwać mini elektrociepłownia kogeneracyjna, będzie w podstawie pracowała przez cały rok, a zatem ograniczała dymy, ograniczała spaliny, które się wydostają do miasta.
Ekologiczne rozwiązanie to najistotniejszy atut ciepłowniczej inwestycji, szczególnie dla wejherowian.
Próbujemy przez pół roku wyłączyć kotły, które są opalane węglem. Pytanie, co w tym miejscu? W związku z tym przez te pół roku będzie ogrzewanie wody cieple, ciepłej przez silnik, który będzie zasilany gazem, ale który będzie równocześnie wytwarzał energię elektryczną i ta energia elektryczna będzie sprzedawana. W sumie spowoduje to, że nie będziemy mieli dwutlenku węgla przez ten okres i dwa, będziemy mieli tańsze ym, źródło ciepłej wody, co dla mieszkańców będzie bardzo dobrym rozwiązaniem.
W styczniu nastąpiło przekazanie terenu pod budowę. Mury nowego budynku są już widoczne, jednak nie sam budynek, a wnętrze jest tutaj istotne.
Cała ta, ta elektrociepłownia jest oparta na silniku kogeneracyjnym, który jest produkcji Rolls-Royce z, z Bergen. Do tego jest generator A V K. Cały to, to, ten komplet produkuje oczywiście i całe, całe urządzenia w koło, czyli wymienniki, pompy, cała instalacja elektryczna, wyprowadzanie mocy. Produkuje to prąd i ciepło.
Budowa źródła wytwarzającego energię elektryczną w skojarzeniu z ciepłem kotłowni Nanice uzyskała dofinansowanie z Unii Europejskiej w kwocie siedmiu milionów złotych, czyli czterdziestu procent poniesionych kosztów. Całkowity koszt inwestycji wynosi dwadzieścia pięć milionów złotych.